Serdecznie na kanale szydełkiem wyczarowany. W poprzednim filmiku dotyczącym maseczki, w którym wykonywałam zwykłą, prostą, nieskomplikowaną maseczkę na szydełku, opowiadałam wam, że będzie następny filmik z kolejnym wzorem maseczki. Tym razem tutaj są zastosowane półki boczne oraz słupki zwykłe. Także tutaj są jeszcze. Półsłupki bez nawinięcia, także wzorek jest dosyć ciekawy. Wykonałam tą maseczkę z włóczki Drops for You Unicolor. Tą robiłam w odcieniu takiego fioletu, a teraz będę korzystać z białej włóczki. Użyję do tego szydełka 3 mm. No i oczywiście będziemy potrzebować nożyczki. Mam nadzieję, że maseczka Wam się spodoba i będziecie ją razem ze mną szydełkować. Naszą robótkę rozpoczynamy od wykonania łańcuszka z 39 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, cztery. 5, 6, 7, 8, 9. Tak, mamy łańcuszek z 39 oczek i przechodzimy do wykonania pierwszego rzędu. Każdy rząd będziemy rozpoczynać od oczka łańcuszka i teraz w drugie oczko łańcuszka od szydełka wykonujemy 39 Wykonujemy pierwszy półsłupek bez nawinięcia, a następnie jeszcze 38, żeby nam to dało 39 półsłupków. Czyli w każde oczko teraz tego łańcuszka przerabiamy półsłupki zwykłe. Powinno nam ich wyjść 39. Także myślę, zobaczymy się po przerobieniu tych 39 półsłupków mam już przerobionych 39 półsłupków to było w sumie jako nasz pierwszy rząd drugi rząd rozpoczynamy od oczka łańcuszka obracamy naszą robótkę i przerabiamy w tylnią nitkę Półsłupek w pierwsze oczko, w drugie oczko w tylnią nitkę też półsłupek. I jeszcze w ten sposób musimy przerobić trzy półsłupki. Raz, dwa i trzy. Czyli w sumie mamy pięć półsłupków w tylnią nitkę. Teraz cztery półsłupki z nawinięciem, też w tylnią nitkę. Raz, dwa, trzy, i 4. W kolejnym półsłupku przerobimy półsłupek, ale pod obie niteczki. Wbijamy się pod obie, przerabiamy zwykły półsłupek. Następnie trzy oczka łańcuszka i będziemy robić puf z pięciu nawinięć. Nawijam raz, wbijam się w to oczko, z którego wyszłam, wyciągam. Nawijam drugi raz. Przeciągam, nawijam trzeci raz, wyciągam czwarty i piąty. I teraz przeciągam sobie tutaj przez te wszystkie pętelki, aby mieć dwie, i potem jeszcze, oj, przez dwie pętelki. Teraz musimy pominąć trzy oczka. Raz, dwa, trzy. I w czwartym wbijamy się szydełkiem i robimy półsłupek takie coś nam wychodzi robimy znowu trzy oczka łańcuszka nawinięcie i w to samo oczko wyciągamy do naszego półka pięć razy dwa trzy cztery i pięć Przeciągam przez te wszystkie i potem jeszcze przez dwa. I znowu pomijam trzy oczka i wbijam się w czwarte, wykonując półsłupek. I znowu trzy oczka łańcuszka i wyciągamy do półka. Pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Pomijamy znowu 3 słupki, 3 półsłupki poprzedniego rzędu i wbijamy się w czwarty. Mamy już 3 nasze pówki, jeszcze musimy zrobić 2, 3 oczka łańcuszka. Na, nawijam i wyciągam do pówka. Raz, 2, 3. 4 i 5. Przeciągam przez te pętelki i jeszcze przez dwie. Znowu trzy półsłupki pomijamy i wbijamy się w czwarty. I został nam do przerobienia ostatni pół. Raz, dwa, trzy. Przeciągamy 5 razy 4 i 5. Muszę sprawdzić, czy nam wyjdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery. Tak, pomijamy znowu trzy półsłupki i wbijamy się w czwarty. Nie chce mi się tu wbić tam, gdzie ma. Wbijamy się w czwarty pod obie niteczki i przerabiamy półsłupek. Oj, oj, oj. Mi uciekło. Muszę poprawić swojego pówka powiem Wam, bo mi całkiem się rozleciał. Już. Tak jak powiedziałam, w czwarty się wbijamy i przeciągamy. Teraz musimy zrobić w tylnią nitkę 4, 4, tak, 4 półsłupki z nawinięciem. Jak przerabiacie w tylnią nitkę, warto sobie troszeczkę tą robótkę obrócić. Wtedy jest się prościej w tą tylnią nitkę wbić. Pierwszy, drugi, trzeci. I czwarty. I teraz pięć półsłupków bez nawinięcia, też w tylnią nitkę. Pierwszy, drugi. Trzeci. Czwarty. I piąty. Dwa rządki są za nami. Teraz wykonujemy oczko łańcuszka, obracamy robótkę i znowu w tylnią nitkę przerabiamy zwykły półsłupek. Pięć razy w każde cztery, jeszcze tutaj cztery zwykłe półsłupki, dwa. i cztery w kol cztery, w sumie mamy pięć tak, raz, dwa, trzy, cztery pięć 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 półsłupków zwykłych w tylnią nitkę teraz w tylnią nitkę cztery półsłupki nawijane raz dwa trzy i 4 I teraz mamy to yy, oczko, w którym robimy dwa słupki zwyczajne, czyli na, przez dwa i przez dwa. I jeszcze jeden tutaj słupek, raz i dwa. I teraz w kolejnym oczku tutaj tak te trzy oczka, łańcuszka pomijamy i wbijamy się pomiędzy te półki pod oczko. I robimy cztery słupki. Raz, dwa, trzy i cztery. Znowu pomijam ten puff i wbijam się tu pomiędzy w to oczko i robię cztery słupki. Raz, dwa, trzy. I cztery. Znowu pomijam pół i wbijam się tu w to oczko i robię cztery słupki. Dwa. Trzy. I cztery. I jeszcze raz pomijamy i robimy cztery słupki. Raz. Dwa. 4. Jak widzicie, powstaje nam dosyć ciekawy wzorek. Muszę sobie troszeczkę niteczki przy okazji rozwinąć, i teraz za ostatnim tym pufem, w pierwszym tym oczku, wykonamy dwa słupki. Raz. I dwa. W kolejne cztery półsłupki w tylnią nitkę wykonujemy cztery półsłupki z nawinięciem. Raz, dwa, trzy i cztery. I teraz w kolejnych pięciu robimy pięć półsłupków zwykłych w tylnią nitkę. Raz. Dwa, trzy, cztery i piąty. Robimy oczko, łańcuszka i obracamy robótkę. I znowu pięć półsłupków zwykłych, w tylnią nitkę. Raz dwa, trzy, cztery, pięć. W kolejnych czterech półsłupkach półsłupek z nawinięciem. Raz, dwa, trzy i cztery. I w kolejnym słupku robimy półsłupek zwykły pod obie nitki i już będziemy nasze półki robić, czyli trzy oczka, łańcuszka i wyciągamy do pufa z pięciu nawinięć i przerabiamy ten puf. Mamy jedno wyciągnięcie, dwa, trzy, cztery i pięć. Przeciągam przez te wszystkie pętelki i przez dwie. I znowu raz, dwa, trzy pomijam, wbijam się w czwarty słupek i przerabiam półsłupek zwykły. W ten sposób przerobimy teraz jeszcze raz, dwa, trzy, trzy yy, półki, także przerobimy trzy, trzy półki i tutaj znowu się zobaczymy. Przerobiłam w sumie 4 półki. Została mi ostatnia do przerobienia. Tutaj chciałam abyśmy się zatrzymali, ponieważ troszeczkę będzie się to różniło od tego naszego pierwszego rzędu z półkami. Robimy normalnie trzy oczka łańcuszka, pięć nawinięć. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I tutaj jest taka mała zmiana że nie pomijamy trzech słupków, tylko dwa, pierwszy, drugi i w ten tutaj, ten trzeci słupek się zaraz wbijamy. Bo no wcześniej pomijaliśmy po trzy słupki. Tu w tym ostatnim się to będzie właśnie różnić. I teraz normalnie w tylnią nitkę pięć, cztery półsłupki z nawinięciem po kolei. Raz, dwa, trzy. I cztery. I teraz w kolejne pięć słupków robimy zwykłe półsłupki bez nawinięcia, czyli pięć powinno nam ich wyjść raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I robimy oczko łańcuszka, obracamy robótkę i 5 półsłupków znowu w tylnią nitkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery półsłupki z nawinięciem w tylnią nitkę. Raz. 2, 3 4 I w kolejnym półsłupku robimy dwa słupki. Raz i dwa. I teraz pomijamy półka. Wbijamy się tutaj w to oczko, które nam oddzielało te półki. I robimy cztery słupki. 2, 3 i 4. I zobaczcie, już zaczynamy powtarzać ten tutaj trzeci rząd, co był, i będziemy robić na zmianę rządek z tymi słupkami, czyli tutaj znowu teraz trzeba 4 słupki, 4 słupki, 4 słupki, 2 słupki. 5 półsłupków z nawinięciem w tylnie, 4 półsłupki z nawinięciem w tylnią nitkę i 5 półsłupków zwykłych bez nawinięcia w tylnią nitkę. Ja moją maseczkę mam mniej więcej na wysokość 10 cm, gdzieś miarkę zagubiłam, już mam moją miareczkę. Zobaczcie, moją maseczkę zrobiłam wcześniej mniej więcej na 11 cm, czyli rząd z półkami, może tak zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W sumie mam sześć rzędów z tymi półkami i wykończone jest potem tym rzędem ze słupkami. Także możecie sobie ją zrobić szerszą bądź węższą, w zależności od tego jaka ma być. W każdym razie naprzemiennie powtarzamy teraz te dwa rzędy, które żeśmy wykonali do osiągnięcia pożądanej wysokości. A potem przerobimy sobie jeszcze te uszy. Także zobaczymy się, jak przerobicie swoją wysokość maseczki. Przerobiłam już moich sześć rzędów z pówkami, i chciałabym, żeby ta maseczka teraz ładnie była wykończona. Zatem przerobię sobie jeszcze jeden rządek ze słupkami. Czyli normalnie robimy te pięć półsłupków, tylnią nitkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz, tak jak to było poprzednio, cztery półsłupki z nawinięciem w tylnią nitkę. Raz, dwa, trzy, i cztery. I dwa słupki, teraz pod dwie niteczki. Raz dwa cztery słupki za półkiem, To już znacie. Raz dwa trzy i cztery. Czyli wykańczamy ten rząd tak jak to było przed półkami, Dwa trzy Patrzę tylko tak, pod niteczkę potem robiłam eee, cztery słupki, raz, dwa, trzy, i cztery. I jeszcze raz cztery słupki, raz, dwa i cztery i za ostatnim półkiem dwa słupki dwa cztery półsłupki nawijane w tylnią nitkę raz dwa trzy i teraz pięć półsłupków zwykłych w tylnią nitkę dwa trzy cztery i pięć i teraz chcę wykończyć moją maseczkę i przerobimy rząd półsłupkami, ja tu robiłam tak z nawinięciem, ale w przednią nitkę, czyli y, zrobiłam oczko łańcuszka, obróciłam robótkę, robię nawinięcie, bo tu z tej strony będziemy mieć tył maseczki, środek znaczy się, a tutaj będzie przód i chciałabym, żeby z przodu był taki ładny rancik, dlatego y, teraz przerobimy półsłupki, w przednią nitkę. Nie wbijamy się teraz w tylnią, tylko w przednią. Półsłupki z nawinięciem. Powinno nam ich wyjść 39. I cały ten rządek w ten sposób przerobimy. Zaraz wam pokażę, dlaczego w przednią nitkę. Tylko kawałeczek sobie przerobię, żeby to było widoczne. Jeszcze może ze dwa półsłupki i już wam pokażę. O, tu się mi wbiło pod dwie, a ja chcę pod jedną. Zobaczcie. Taki tutaj e, drobny rancik się zrobi. E, także przerabiamy do końca tego rzędu, aby wyszło nam 39 półsłupków z nawinięciem pod przednią nitkę. Przerobiłam już moje 39 półsłupków w tą przednią niteczkę i przechodzę do wykonania ucha. W tym modelu robię w stosunku do siebie 29 oczek łańcuszka. W zależności, jaką wy chcecie mieć długość tego ucha, możecie przerobić więcej bądź mniej. Mamy 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Mam 29 oczek łańcuszka, przechodzę do przeciwległego boku roga i wbijam się szydełkiem w oczko i przerabiam oczko ścisłe zamykające i tutaj możemy sobie uciąć niteczkę. Ja wolę jakoś pozostawić sobie dłuższą, żeby ją odpowiednio schować w tą maseczkę, żeby była niewidoczna. Także jedno ucho mamy gotowe. Pozostało nam przerobić drugie, czyli wbijamy się tutaj szydełkiem w róg, zahaczamy niteczkę.

18, 19, 20, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i znowu przechodzę do przeciwległego boku roga i wykonuję oczko ścisłe, zamykające. Tak ucinamy. Zaciągamy i jedyne co nam pozostało, to teraz schować sobie te nasze niteczki, i nasza maseczka jest gotowa. Jak widzicie, wzór nie jest aż tak trudny, jakby można było się wydawać. E, także mam nadzieję, że stworzyliście też taką maseczkę dla siebie i że tutorial Wam się podobał. Jeśli tak, to zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału. Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmiku.